Jeździmy sobie w tym momencie po uliczkach miasteczka Banyoles. Jedziemy na Plac Majora. Fantastyczne, fantastyczne miejsce. Bardzo niewielki ruch, godzina 9 rano. Coś mi skrzypi otarcie. Ogólnie jest naprawdę fantastycznie. Nie jest zbyt gorąco, pogoda w sam raz.
Zaczynają przyzwyczajenia o pogodzie.
Tak, już jak nie ma o czym rozmawiać, to trzeba mówić o pogodzie.
Ale teraz ostry podjazd.
Ostry podjazd.
Chyba to jest to. A my tutaj jechaliśmy.
Tak, i tutaj są te arkady. To jest Plac Major. Tutaj od XI wieku co środa odbywają się jarmarki. Dzisiaj jest czwartek i proszę zobaczyć, jaki porządek towarzyszy temu miejscu.
Dojechaliśmy. Zabytki zwiedzone. Niestety wszystko pozamykane.
Jest zbyt wcześnie, ale jest naprawdę fajnie.